Cześć, witajcie widzowie, jestem Karol i dzisiaj w końcu nadszedł ten wyczekiwany dzień. Yy, może yy, większość z Was pewnie pamięta, jeśli mnie od dawna ogląda, że na wiosnę sadziliśmy yy, dynię. Teraz, dzisiaj właśnie przyszedł czas zbioru dyń. Yy, ten odcinek będzie o tym, jak yy, zbieram dynię, a kolejne odcinki już niedługo będą o tym, jak coś przygotowuję z tych dyń. A więc zaczynajmy. Na początku, yy, na, na początku zbierzemy dynie z tej grządki. Tutaj yy, były przeważnie dynie makaronowe. O, na przykład tutaj te dynie, ta dynia, to jest dynia makaronowa. Yy, I ona, yy, potem też na pewno zrobię o niej odcinek. To jest dynia, z której można zrobić yy, dyniowy makaron. Ale nie o tym dzisiaj. Dzisiaj musimy zebrać sobie wszystkie te dynie. Zobaczymy, ile ich będzie. No więc zaczynajmy. Ja, niektóre, niektóre już się odczepiły jakby od rośliny. Niektóre trzeba tak wykręcić, żeby się dały odczepić. No i daję je do takiej paczki. Dam, dam je do jakiegoś dobrego miejsca, żeby się nie zepsuły. Tu mam też takie białe dynie. Bardzo ładne zresztą, takie małe, białe. Je też sobie zbierzemy. I te dynie, te dynie są jadalne, ale wyglądają też bardzo ozdobnie i bardzo i tworzą taki fajny jesienny klimat, więc można zrobić z nich, na pewno zrobię z nich jakąś fajną ozdobę do na przykład ogrodu. Ale, ale na razie trzeba, muszę je zebrać. Tutaj mam taką złotą dynię, pomarańczową, ładną. Cyk do pudełka. I tyle udało mi się uzbierać dyń z tej y, całej grządki. Z takiego małego skrawka ziemi całą paczkę dyń udało mi się zebrać. Y, no to co, teraz y, przejdźmy do kolejnych grządek. Tutaj chyba to, to, jest nasza, to jest moja największa grządka yy, dyniowa. Tutaj będzie dużo dyń Hokkaido. Będą też bezłupinowe. Te duże tutaj to są dynie bezłupinowe. Yy, nazywają się tak dlatego, że ich pestki nie posiadają tych łupin. Dlatego te pestki nie trzeba obierać z łupin i można je od razu jeść. To są dynie bezłupinowe. One są, mają bardzo smaczne pestki, poza tym te pestki nie posiadają yy, łupin. Przez to można je od razu zjeść. Ale teraz sobie na początek zerwiemy taką dynię Hokkaido. To jest dynia Hokkaido. Najlepsza do robienia na przykład frytek, chipsów, bardzo dobra dynia. I yy, dynię zacząłem składa, składować w tutaj.
Cyk, dynie Hokkaido i przespałem tutaj tamte dynie z tamtej grządki i będziemy je składować w tych taczkach. Oczywiście potem one będą przeniesione gdzieś indziej. Tutaj jeszcze zebrałem kilka dyń bezłupinowych, kolejne dynie Hokkaido dokładam. I yy, teraz da, dodajmy tutaj też do tego pojemnika. I tyle, całe, yy, tyle yy, zebrałem dyń z tych dwóch grządek. Całe jedne taczki i trochę. Jeszcze tutaj mam kabaczka jednego. Tutaj dam tego kabaczka. No więc naprawdę bardzo dużo dyń. Tą grządkę już całą zerwałem. Z tej, no, po, pozbierałem dynie z tej grządki, więc zapra- i wyszło z tego jedne taczki i, yy, i jeszcze trochę. I jeszcze kilka dyń. Jedne taczki i trochę. Teraz mamy już ostatnią grządkę. Jest to grządka obok mojego ogródka. Tutaj rosną i dynie bezłupinowe i mamy te, i mam też chyba jeden krzaczek dyni makaronowej i chyba, ale dużo kabaczków. To jest właśnie kabaczek. Bardzo dobre warzywo do karmienia kur. Sam często karmię kury kabaczkiem. Wystarczy taki kabaczek przekroić i dać kurom, albo zetrzeć go na tarce i włożyć do, dla, do jedzenia dla kur. Kury to bardzo lubią, przynajmniej moje. Tutaj mamy kolejną, największą chyba z mojej hodowli, dynię bezłupinową. Ona jest naprawdę, jak sami widzicie, potężna. Można by z, nią, z niej zrobić bardzo fajną dekorację jesienną, a pestki wybrać i zjeść, bo pestki, no tak jak już mówiłem, są bardzo smaczne. Tej dyni nie każdy lubi pestki dyni, bo są, mają taki specyficzny smak, no ale ja lubię. No to co, zebraliśmy ze wszystkich grządek wszystkie dynie. Tutaj, ma, w, tutaj mamy jeszcze cukinię i patisony, całe, całe taczki dyń i jedno pudełko jeszcze. Mam nadzieję, że Wam się podobało i do zobaczenia.